Kościół w Wielkanoc świętuje zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa, które jest fundamentem i istotą wiary chrześcijańskiej. Uroczystości w tym okresie rozpoczynają się już w Wielki Czwartek.
Pełnia tych, tych świąt to przeżywanie wszystkich tych świętych dni, rozpoczynając od Wielkiego Czwartku, od ostatniej wieczerzy, a kończąc niedzielą Zmartwychwstania czy nocą Zmartwychwstania Pańskiego. Bo to dopiero te wszystkie tajemnice uobecniają całość tego paschalnego misterium. Warto też przypomnieć, że nasza Pascha ma głębokie korzenie w tradycji Izraela, tradycji biblijnej i tej tradycji, która była związana właśnie ze świętami paschalnymi. One narodziły się po wyprowadzeniu Izraela z niewoli egipskiej i potem były obchodzone corocznie. I właśnie w te święta, w te święta paschalne wszedł Jezus Chrystus. On wypełnił to, co było zapowiedziane w tych wydarzeniach paschalnych, w znakach, które Izraelici świętowali corocznie, zabijając baranka i oznaczając krwią drzwi swoich domów, po to, aby anioł śmierci ominął ich domy, ocalił ich rodziny, a potem, aby dzięki mocy Boga mogli przejść z niewoli egipskiej do wolności. Zanim rozpoczęły się obrzędy paschalne, ojciec razem z, ze swoimi dziećmi szukał tego, co mogło być zakwaszone jeszcze, szukał tego chlebu, chleba, który byłby chlebem kwaśnym. Ten chleb on przypominał o tym kwasie faraona, o tym, że faraon to ten, który myślał, że jest Bogiem i może rozkazywać. I ten kwas właśnie faraona należało znaleźć po to, żeby potem świętować te święta na tym przaśnym chlebie. I właśnie taki przaśny chleb, chleb, który był zapieczony w pośpiechu, bez zakwasu, który nie zdążył wyrosnąć. Właśnie na takim chlebie sprawował Chrystus Eucharystię i na takim chlebie my też naszą Eucharystię sprawujemy. Zanim też Jezus przystępuje do sprawowania uczty paschalnej, najpierw myje uczniom swoim nogi, mówiąc właśnie, że wy sami powinniście czynić to, co ja wam uczyniłem, bo te święta mają nas właśnie do tego doprowadzić, żebyśmy wyrzekali się tego starego kwasu, kwasu faryzeuszów, kwasu Heroda, a żyli jak ci, którzy się poży-, pożywiają tym chlebem przaśnym, tym chlebem, który Chrystus pobłogosławił, rozdał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie, jedzcie, to jest moje ciało. Potem kielich, mówiąc, to jest moja krew. I dalej dodawał, to czyńcie na moją pamiątkę. Odtąd już nie czynimy tego na pamiątkę tej Paschy Izraela, ale czynimy to przede wszystkim na pamiątkę tego przejścia, które Chrystus dokonał ze śmierci do życia poprzez swoje zmartwychwstanie.
Wielkanoc jest najważniejszym świętem dla chrześcijan wszystkich wyznań na całym świecie. Wielka Niedziela, czyli Zmartwychwstanie Pańskie, jest także najstarszym świętem upamiętniającym misterium paschalne Jezusa Chrystusa.
Jezus Chrystus, który także dzisiaj ma swoją moc, ma władzę nad człowiekiem, który jest gotowy, aby mu otworzyć swoje serce, także dzisiaj może nas wyprowadzać ze śmierci do życia i ta Pascha może się stać naprawdę jakimś przełomem w naszym życiu, ale także, tak wierzyli pierwsi chrześcijanie, że w czasie świętowania Paschy może przyjść Chrystus i wtedy ci, którzy doczekają się Jego przyjścia, nie będą podlegać śmierci, że wtedy zostaniemy porwani razem z Chrystusem i będziemy mogli razem z Nim żyć na wieki. Zmartwychwstaną ci, którzy przed nami odeszli, ale my, którzy spotkamy Go, gdy przyjdzie w chwale, nie będziemy musieli już nawet umierać. Śmierć nie będzie już miała nad, nad nami władzy. To jest właśnie istota tych świąt.
W Wielkanoc w Kościele katolickim poranną mszę świętą poprzedza procesja rezurekcyjna z Najświętszym Sakramentem wokół świątyni, odprawiana tradycyjnie o godzinie szóstej. W procesji niesiona jest także figura zmartwychwstałego Chrystusa, którą umieszcza się następnie w prezbiterium aż do uroczystości wniebowstąpienia. Obok niej stawia się krzyż z czerwoną stułą, która jest symbolem Chrystusa Kapłana. Zgodnie z przepisami liturgicznymi przez cały czas wielkanocny w czasie mszy świętej w kościołach zapalany jest paschał, czyli świeca wielkanocna symbolizująca Chrystusa zmartwychwstałego. Paschał zapalany jest uroczyście w czasie Wigilii Paschalnej. Przez pozostałą część roku stoi on w świątyniach przy chrzcielnicy i przypomina ochrzczonym, że łaskę przybrania za dzieci Boże zawdzięczają Jezusowi. Paschał zapalany jest także w czasie pogrzebów, by przypominał słowa Chrystusa. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie.